Witam. Chciałbym podziękować widzom, którzy zdecydowali się wesprzeć moją twórczość na platformie Patronite.pl. Dziękuję serdecznie. Jest to dla mnie nieocenione.
Znajduję się w Nowakowie, tuż obok budowy drugiego etapu przekopu Mierzei Wiślanej. Spotkałem pana Leszka. No i tutaj oczywiście jak co wizyta, jak co spotkanie z panem Leszkiem, zawsze jest o czym porozmawiać, prawda?
No tak. Są plusy i minusy urzędowania bieżącej władzy. Na dzień dzisiejszy pan Szymon Hołownia dostaje ode mnie czerwoną kartkę za to, że jakiś klient, który pracował na stanowisku Urzędu Miasta Stołecznego Warszawa i odpowiadał za umowy wywożenia śmieci, w ramach promocji przygarnął sobie łapówkę 5 lub tam 6 milionów. Później poszedł na posiedzenie sejmowe za kratary, a później wyszło, że pan Hołownia podpisał wniosek od celi do Brukseli. Druga rzecz jest taka, że pani Ewa Kalini
Ale chwila, chwila, jeszcze raz o tej łapówce, bo to są bardzo poważne.
jak? Od celi do Brukseli. Mniej więcej 5-6 milionów w ramach przetargu przykleił sobie do kieszeni w ramach tego, że jego przetarg wygra w Warszawie przelot śmieciarek, odbieranie śmieciów. I chodzi mi o to, że jak firmy podchodzą do przetargu, pierwszeństwo powinny mieć spółki miejskie, tak jak MPO Warszawa, okoliczne tam zakłady pracy, a nie jakaś firma Krzak, która pierw preferuje danemu, co nadzór bierze nad przetargami i w ramach przetargu dostał 5 milionów plus minus. I teraz jakiś czas pan X był w posiedzeniu za kratami i teraz dostał wniosek podpisanego przez pana Hołownię, czyli od celi do Brukseli. I teraz jest pytanie zasadnicze, a zwykły podatnik ma utrzymywać takich zgredów, którzy powinni być uczciwi według zwykłego podatnika. I tu właśnie takie coś, to mi się nie, takim od razu powinni stracić stanowiska i wszystko, ale ktoś jest nadzorcą tym, czyli pan prezydent Usterka Trzaskowski. Powinien to nadzorować, ale jak jest taki nadzór, tak jak mamy stowarzyszenie Kurde, jak ona ma. Co później wyszła, że księdza w ramach, w latach komuny w Niemczech tego pani Lange, to świadczy o czymś. A chodzi mi o to, jak sąd się zajął, no trudno, trochę może wolno, ale jak sędzia lub sędzina zaczęli już dokładniej sprawdzać jej życiorys, co zrobiła, i widocznie coś jest na rzeczy, bo wyemigrowała z naszego kraju tam, gdzie nie ma ustawy, że prokuratura czy sąd może ją sprowadzić. I tu świadczy o tym, że komuna nie rozliczyła się. A teraz mamy przykład, jak komuna wraca. Bo już chcą ocenzurować czy tam organizację TVP, czy TVP Info, a tu wszyscy dostaną niechcący po 4 literach. I tu są tego skutki. I tu chodzi o ministra aktywów państwowych do pana Budki. Ja mu wystawiam czerwoną kartkę za to, że dosyć, że Polski Holding Kapitałowo-Inwestycyjny inwestuje w neutralność energetyczną, wiatrową, czy na morzu, czy w innych miejscach, a ten zgredzik już kosztem grupy Orlen chce załatać podwyższenie kosztów za prąd. Tylko jest pytanie do pana Budki. Czemu jego kolega, ten Sikorski, pan Tusk, wchodzili panu Ławrowowi w tak zwane 4 litery. I wtedy, jak Ławrow wyczuł, że ma tak zwanych pożytecznych inaczej, no to zrobił im sajgonki, czyli rurę wysadził, najechał na Ukrainę, a teraz szkoda, że pan, jak on tam ma, prezydent Ukrainy zrobił deal, a teraz już wychodzi, że będzie kij. Bo chodzi mi o to, jak, a to jest pytanie tylko do pani Baba Jagi Merkel, a to jest wszystko przez nią, bo jak prezydent Ukrainy miał możliwość zakupu sprzętu wojskowego, zmodernizować sobie sprzęt sowiecki na lepszy model, to pani Baba Jaga Merkel pojechała do pana Obamy, żeby to zblokować. A teraz powinni w zębach, pan Schuller powinien w zębach zanosić mu sprzęt wojskowy, żeby mógł swój kraj obronić. I tu pan prezydent Ukrainy powinien się dogadać z przewoźnikami polsko-ukraińskimi, żeby równowartość przewozów była po połowie. Bo nie może być tak, że jedni drugich blokują. Bo jedni by chcieli dostać zezwolenie na prowadzenie działalności, żeby można jeździć po Ukrainie lub tam przejazd, a jedni dostali, tylko kombinują. I tu czerwona kartka jest dla całej Unii Europejskiej, a zwłaszcza Brukseli, który odpowiada za to. Powinny być 3 korytarze przez tereny Zachodu, żeby wywozić te ziarno do Afryki, Azji, do biedniejszych krajów. A jak zblokowali, to wiadomo, że zewnętrzne kraje Ukrainy, czyli tak jak Polska, została zalana zbożem. Tylko chodzi mi o to, że jak taki chce mieć federalne gubernatorstwo Unii Europejskiej pod dyktando i Niemiec, i Francji, to reszta krajów niechcący dostanie obuchem. I tu jest właśnie coś takiego. I tu wreszcie kiedy Putina zrobią mu dyscyplinarkę i zrobią mu sajgonki. Ale jak mamy takiego Schroedera, że lubią kręcić lody z Putinem i tu się odtwarza. No. Wersja niemiecka chce mieć Unia Europejska pod dyktando Niemiec i wersja rosyjska chce zająć te tereny, co kiedyś były dawny Związek Radziecki. I tego są skutki.
Tak, to prawda. Panie Leszku, a co pan sądzi tutaj o ostatnich wydarzeniach w Sejmie z posłem Grzegorzem Braunem, co gasił?
Powiem panu tak, w każdym państwie są mniejszości religijne i tu trzeba uszanować każdą mniejszość wyznania katolickiego, czy muzułmańskiego, czy wyznawców Jehowych, czy katolików, ale tu powinni wszyscy, ktoś, który się zna na tym, powinien innej grupie wyjaśnić. I tu mamy przykład we Francji, czy tam w redakcji, redakcja, która też obraziła mniejszość muzułmańską, no i niechcący ci może są zradykalizowani, czy coś tam, no zrobili w redakcji sajgonki. A żeby tego nie było, to warto rozmawiać. Żeby jedni drugim wytłumaczyli. Nie może być tak, że tak jak pani Szajbus Wielgus i jeszcze jedna posłanka mówi, łaziła z jedną taką pożyteczną inaczej, dym w kościołach czy coś tamtego. No i mamy przykład, że dwóch tych księży, jeden niechcący został poobijany, a drugi, słucham?
Tak, drugi miał chyba nos złamany miał, tak? Drugi miał chyba nos złamany.
Tak, a drugi przez drugiego pożytecznego inaczej, niechcący w szpitalu przeleżał, ale odszedł. Nie udało mu się go uratować.
Zmarł.
I to są właśnie tego skutki. A to jest właśnie No, jedni narobią ciamajdanu, tak jak pani Lempart, i tego później są skutki. Tylko tu tego, takie coś, jak może to choinka albo świeczka, może się mylę, ale nie powinno być takiego czegoś. I tu, jak przykładowo rząd zapala taką świeczkę chanukową, to jest już moje zdanie, żeby też zapalić taką świeczkę, co księża sprzedają w kościołach, roznoszą. I tu, żeby było 3-4 w jednym. Zależy jaka jest, jakie jest wyznanie przykładowo w Sejmie. To żeby kilka tych świeczek mogło się każdego wyznania. I wtedy by był full wypas.
Prawda.
Wtedy Braun by nie latał z gaśnicą, może mu konar mu nie zapłonął, albo mu styki się przegrzały. No i powinien tą gaśnicę sobie na baniak. To by było git.
<laughs> No dobrze, dobrze. W takim razie dziękuję Panie Leszku serdecznie za poświęcony czas, za rozmowę.
Ja też dziękuję.
Miłego dnia życzę. Do widzenia.
Do widzenia.